Dzień dobry. Witam serdecznie. Witam Ciebie. Dzisiaj chcę się Ciebie zapytać, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co oznacza wolność? Wolność, czyli działanie zgodne z własną wolą, możliwość, możność podejmowania decyzji w różnych sytuacjach i czas, kiedy nie ma przymusu, kiedy nikt do niczego ciebie nie zmusza. To jest taka wolność, wolność osobista. Zapewne o tym wiesz. Natomiast dzisiaj chcę tobie powiedzieć o wolności, która tak naprawdę jest na kilku płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest fizyczność, czyli to, że nikt nie więzi twojego ciała. Nie znajdujesz się w więzieniu, nie jesteś przykuty, przywiązany, nie ma przemocy. To, że możesz się przemieszczać, to, że możesz robić to, czego zapragniesz. Oczywiście z zachowaniem pewnych norm, które zazwyczaj są w danej sytuacji, w danym kraju, w danej narodowości, rodzinie, ale postępujesz zgodnie z tym. Jesteś wolny, bo nikt fizycznie ciebie nie ogranicza. Następna płaszczyzna wynika z emocji, z uczuć. Wolny jesteś wówczas, gdy możesz wyrazić swoje uczucie, pokazać swoją emocję i będzie to normalne, jakkolwiek to brzmi. Ale to jest wolność, kiedy nikt ciebie w tym nie tłumi, nie tłamsi, nie ogranicza ci tego. Możesz emocjonalnie wyrazić siebie. Następna płaszczyzna to jest w twoim umyśle. Bo cóż da ci wolność fizyczna czy uczuciowa, emocjonalna, jeżeli w twoim umyśle, w twojej głowie będą kajdany, będziesz spętany i nie będziesz mógł być wolny poprzez swoje myśli.
Gdy różne obłudne myśli będą cię nachodzić, będą zapętlać twoje myślenie do tego stopnia, że nie czujesz się wolny. Może również na to wpływać różna sytuacja z zewnątrz, ale może to być z twojego wnętrza i możesz tego nie rozumieć, dlaczego tak się dzieje, jednak się dzieje. Czyli ta płaszczyzna wolności umysłowej. I następny rodzaj wolności, następna płaszczyzna to jest wolność duchowa. I cóż ona oznacza? To, że jesteś wolny duchowo, czyli nie masz już ograniczenia fizycznego, emocjonalnego, ani umysłowego. Jesteś ponad tym wszystkim. Wolność duchowa jest wszystkim, czego możesz zapragnąć, aby być szczęśliwym. Czy to jest do zrealizowania tutaj na ziemi, w naszym życiu? Tak. Możesz tego dokonać i być wolnym duchowo wówczas, gdy będziesz miał wolność fizyczną, emocjonalną, umysłową. Wówczas będziesz wolny duchowo. Jeżeli któryś z tych warunków pierwszych trzech nie będzie spełniony, niestety nie możesz być wolny duchowo w tym momencie w życiu na ziemi. Natomiast pełną wolność duchową osiągniesz w momencie, kiedy opuścisz to ciało, swoje ciało, kiedy już nie będziesz miał ograniczeń emocjonalnych, uczuciowych, umysłowych, żadne myśli już nie będą tobą władać, żadne sytuacje, żadne ograniczenia związane z byciem w ciele, wówczas będziesz wolny duchowo. Najpiękniej, jeżeli ta wolność duchowa przychodzi do ciebie w czasie życia na ziemi. No powiesz teraz, że to niemożliwe, bo świat jest taki, jaki jest. Nie da się go zmienić. Nie da się zmienić różnych sytuacji, pewnych dogmatów, myśleń. Pamiętaj, wszystko jest w tobie i wszystko jest możliwe. Wszystko zależy od ciebie. Bo ty nie jesteś tylko tą formą fizyczną, nie jesteś tylko tą osobowością, nie jesteś tylko emocją. Jesteś czymś więcej. Jesteś ponad tym wszystkim. I możesz już być w tym życiu Ponad tymi wszystkimi ograniczeniami. I wtedy to będzie twoja prawdziwa wolność. Teraz odpowiedz sobie na to pytanie, czy jesteś już wolny? Czy naprawdę jesteś wolny? Czy ta wolność, którą obecnie masz, jest prawdziwą wolnością? Czy może jest tylko przekonaniem o wolności? A tak naprawdę masz ograniczenia. Zastanów się nad tym głęboko, odczuj to sercem, poczuj swoim ciałem, umysłem i po prostu bądź wolny. Bądź ponad wszystkim. Życzę z całego serca każdemu pięknej wolności i bycia szczęśliwym, bo tylko wtedy można być w pełni szczęśliwym, gdy się jest wolnym. Pozdrawiam serdecznie. Kolorowy Horyzont, Przekazy Wszechświata, Gosia Król.